Przeglądy snapshotów na moim kanale pojawiają się kilka godzin po wyjściu właśnie takiego snapshota, najczęściej w środę. Więc jeżeli interesuje Cię zawartość tego, jak i następnych snapshotów do najnowszej aktualizacji Minecrafta, koniecznie zostaw subskrypcję na moim kanale. Z góry dziękuję i pozdrawiam, Mike.
Witam, jestem Mike, a to jest kolejny przegląd snapshota na moim kanale, a dzisiaj snapshot o numerkach dwadzieścia jeden W szesnaście A. Jest to kolejny, tym razem bardzo mały snapshot dla Minecraft jeden kropka siedemnaście i jeśli przegląd i snapshot wam się spodobają, zostawcie tutaj dużo łapek w górę, zostawcie też subskrypcję, bo może w ciągu najbliższych dwóch tygodni do końca bodajże kwietnia uda się dobić właśnie te sześćset subów. No bym był niesamowicie zadowolony, a teraz bez zbędnego gadania zapraszam do oglądania. Gdy potraktujemy krzaczek azali z kwiatkami albo bez kwiatków, mączką kostną, wtedy zawsze wyrośnie nam drzewko azali. Mamy tutaj nowe liście, jednak nie mamy nowego pnia. Poza tym, gdy taką azalię wyrośniemy, zawsze pod nią będzie występował blok korzeni, dzięki któremu możemy sobie pozyskać też same korzenie. Jeśli naciek będzie zwisał z bloku, na którym znajduje się woda, wtedy będzie rósł. Taki jeden poziom wzrostu właśnie takiego, y, spiczastego nacieku zajmuje około kilku minecraftowych dni. Jednak jest to bardzo randomowe. Maksymalnie taki albo stalagmit, albo stalaktyt może rosnąć do siedmiu kratek wysokości. Jeśli stalagmit albo stalaktyt będzie znajdował się w wodzie, wtedy nie będzie rósł. Została zmieniona teksturka surowego żelaza, surowej miedzi oraz surowego złota. Również delikatnie bloki surowej miedzi, surowego złota oraz surowego żelaza zostały zmienione. Również tak jak w poprzednim snapshocie otrzymaliśmy datapack, dzięki któremu będziemy mogli mieć nowe podziemia. Z dwoma wyjątkami. Po pierwsze, warstwy wodonośne zostały zastąpione czasami warstwami lawy i zostały dodane naprawdę ogromne żyły rud, bo w, jednym, w jednej takiej żyle możemy znaleźć nawet kilka staków na przykład żelaza. Myślę, że dzisiejszy przegląd, jak i snapshot Wam się spodobał. Jeżeli tak, doskonale wiecie co robić. Koniecznie zasubskrybujcie też kanał, bo do końca tego miesiąca chciałbym wbić te sześćset subów. Wiem, że brakuje nam jeszcze około trzydziestu, jednak myślę, że to się uda. Poza tym jutro około godziny piętnastej, jak dam radę nagrać, jak nie to trochę później, pojawi się kolejny ciekawy odcinek singla, także czekajcie, bo jest na co, a ja nie zabieram wam więcej czasu. Dziękuję za oglądanie, trzymajcie się i pa pa!